Czy tak będzie dobrze? Czy taki obrazek jest ok? R&B, blues, funk i bardzo rewolucyjny. O Jezu! O Jezu! Zostaw go! To jest Akademia Reggae pod szyldem Wena Makena, Zgorzelecka Domena Kultury. Witam Was serdecznie w pięknych okolicznościach. Z tyłu za mną drewno, zachodzi słońce, cudowna okolica, nie w Warszawie, pod Lublinem. I tu jestem, żeby opowiedzieć Wam tym razem o najciekawszych według mnie coverach popularnych piosenek w stylu reggae. Oczywiście takich utworów jest tysiące. Ja nieco uprościłem sobie zadanie, przeglądając katalog utworów, które zwykłem grać na sound systemach. I z tego katalogu wybrałem przede wszystkim numery, które po prostu w praktyce poznałem również, że są sprawdzonymi coverami, że po prostu dobrze działają na imprezach. Wydaje mi się, że tego typu piosenki, covery utworów, które wszyscy doskonale znają w stylu reggae, działają troszeczkę inaczej niż oryginalne znaczenia słowo cover, czyli albo okładka, albo przykrycie. To według mnie jest trochę undercover, bo pokazuje piękno jamajskiej muzyki nieco szerszej publiczności, która przyciągnięta jest do piosenki znaną melodią, znanym tekstem, a jednak poznają nieco inną, około jamajską, tak powiedzmy sobie, interpretację tego, co już wcześniej znali i polubili. To według mnie troszeczkę zwiększa prawdopodobieństwo zainteresowania jamajską muzyką tych, którzy na co dzień jej nie słuchają. Wybrałem więc kilka utworów, przez te utwory przelecę, pokrótce je omówię. Na początek sam Eric Clapton. Oczywiście wykonywał słynne I Shot a Sheriff, piosenkę zarejestrowaną przez zespół The Wailers w 1973 roku na ich albumie Burning. Burning to jeszcze nie był ogólnoświatowy sukces, natomiast wersja Erika Claptona jak najbardziej. Wersja piosenki, w której Bob Marley śpiewa oryginalnie, że w samoobronie zastrzelił szeryfa, ale nie zastrzelił jego zastępcy. Słynna pieśń o prześladowaniu policyjnym, o niesprawiedliwości, ciekawie zinterpretowana przez Erika Claptona, która trafiła na jego płytę wydaną rok po Wailersach w 1974 roku.
I trafiła na pierwsze miejsce listy Billboard. Znalazła się również w Grammy Hall of Fame. Być może nawet trudno oceniać, no teraz to już chyba nie, ale wersja Claptona nie była bardziej popularna od wersji Marleya, ale na początku kariery Marleya na pewno bardzo, bardzo mu pomogła w osiągnięciu globalnego sukcesu. W latach 60. i 70. ubiegłego wieku, gdy rodziło się jamajskie ska, rocksteady, potem reggae, Jamajczycy bardzo chętnie spoglądali w kierunku muzyki tworzonej przez czarnych w Stanach Zjednoczonych. Był to głównie blues, R&B czy funk. Ówczesny przekaz wielu piosenek znakomitych amerykańskich twórców odnosił się do czarnego samostanowienia, do rewolucji, do walki o równe prawa. Ain't No Sunshine to był jeden z wielkich amerykańskich przebojów. Piosenka, która stworzona została przez artystę R&B Billa Withersa na wydany przez niego w 1971 roku album Just I Am. Ain't No Sunshine to numer, który cieszył się wybitną popularnością wśród artystów reggae, bardzo często poddawany coverom. Informacje mówią, że gdy oryginalny autor tej piosenki, Bill Withers, zdobył złoto za swojego singla, a wtedy jeszcze pracował w fabryce produkującej toalety do samolotów typu Jumbo Jet, to wytwórnia płytowa w podziękowaniu przesłała mu złotą deskę klozetową. W piękny sposób ten utwór zawsze interpretował jamajski wokalista Horace Andy, znany również ze współpracy z takimi gwiazdami jak Massive Attack. I teraz z projektu Inna the Yard, w którym brał swój udział również Horace Andy, współczesna jamajska bębniarska wersja. Ain't No Sunshine, nie świeci słońce, gdy nie ma ciebie przy mnie zbyt długo.
Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Anytime she goes away. Anytime she goes away. Wonder this time where she's gone. Wonder if she's gone to stay.
Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away.
Czy mnie słychać, czy mnie widać? Dajcie jakiś znak tradycyjnie w komentarzach, bo nagrywając te programy wcale nie mam takiej pewności. Jakikolwiek komentarz z waszej strony na pewno bardzo mi pomoże. Is it Because I'm Black to kolejny kawałek z tej serii rewolucyjnych, czarnych numerów o prawach człowieka. Ciemnobrązowy odcień mojej skóry dodaje jedynie koloru łzom, które rozpryskują się na moich zapadniętych kościach. Rozstrajają mnie. Patrząc wstecz na złudne marzenia, które kiedyś miałem, zastanawiam się, dlaczego one nigdy się nie spełniły. Czy to dlatego, że jestem czarny? Takie pytanie stawiał Sylvester Sile Johnson, amerykański bluesowy i soulowy wokalista, gitarzysta, producent, który napisał ten utwór w 1969 roku i wtedy trafił na listę przebojów Billboardu stylu R&B. Kolejny utwór, który doczekał się wielu pięknych wersji reggae, na przykład afrykańskiego artysty Tikena Jah Fakoly. Również cudownie interpretował to Rory Stone Love, jamajski producent, który nagrał to najpierw Samurai Eye na jego albumie Black Gold, a potem powielił ten sam riddim z jamajską wokalistką Jeza.
On me complexion with that badge pan me chest. I'm black without apology, no feelings, no suppress. Africa the motherland, understand the richest continent. When me ready, me a step, me no go fear no consequence. See them I come with them weakness and the pretense and a frequency. And I press button on a weak fence. King Marcus I come with the defense. Black star line pon the sea when we are steam left enemies. Them want reduce my lineage to a state of misery. LK Malcolm get shot, I give speech. Look what the civil rights country I preach. Man I get shot cause them want to be free. And a fruit is a man where hang from a tree. Can't move, get stopped like clog artery. Revolution spread like a margarine. Cause I'm black, why they bad and free. I fi pay women out to foreign embassies.
Is it because I'm black?
Przypominam, że dzisiaj w Wenie Makena moja własna selekcja najciekawszych, popularnych utworów zrobionych w wersjach reggae. People Are Strange to chwila dla wszystkich fanów Jima Morrisona i The Doors. Utwór tej grupy wydany na płycie Strange Days w 1967 roku. Współcześnie, kilka lat temu, ciekawie zinterpretowany przez hiszpańską grupę Ska Scalon, z którą zaśpiewała Majka Seed. Ludzie są dziwni. Sprawdźcie to.
People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women say wicked when you are wanted. Streets are uneven where you're down.
Coś bardziej współczesnego. Trudno znaleźć kogoś, kto nie słyszał mega hitu brytyjskiego wokalisty Eda Sheerana Shape of You. Jak to często w takich przypadkach bywa, utwór został zinterpretowany w zupełnie nowym stylu, w stylu jungle, w najlepszym wydaniu Chopstick Dubplate, General Levy King Youth i specjalna wersja, która, jak widziałem na YouTubie, ma już całe miliony oglądnięć. Bardzo przypadła mi do gustu. Shape of You z listy Billboardu oryginał, z listy Makena cover.
Big tune on the street right now.
Uh-huh.
I want to take that tune and turn it around.
For real. Round and round. We big up the girls, them round like a pound. Right now, General leave up on the workout. Girl child, it name. Big up the girls who go a gym and keep them body in a trim.
I'm in love with the shape of
Aerobics and Zumba, I carry the swing and keep your body moving.
I'm in love with the shape of
You take a walk, you take a run, you take a ride, you can even take a swim.
I'm in love with the shape of
Regular, you're running on the treadmill, it looking like you're going in.
I'm in love with the shape of you.
We love your style, we love your swag, we love your shape, we love your shift. Oh, you work it, oh, you twerk it, oh, you turn and oh, you twist. Cause your shape is like a gift, precious and sacred. And you have to cherish it, cause it's rare and priceless. From your blessed, from your get it, and we love how you are set it. From the first time we check it, me just can't forget it. Got your good in your shape and your style up To date in a good place and your future's looking great. So big up on the girl who go watch him and keep them body in a trade.
Nie brakuje w Polsce fanów znakomitego projektu Buena Vista Social Club, który odkrył dla całego świata piękno oryginalnej kubańskiej muzyki son. Utworem, który rozpoczynał pamiętną płytę tego projektu, był Chan Chan, piosenka napisana w 1984 roku przez Compay Segundo. Dopiero potem w 1996 roku pojawiła się na legendarnej płycie Buena Vista Social Club, stając się chyba najbardziej znanym z niej utworem. To opowieść o mężczyźnie i kobiecie, Chan Chan i Juanica, którzy budują dom, udali się na plażę, żeby zdobyć trochę piasku. Do Chan Chan pięknie powrócił projekt Havana Meets Kingston, który zestawia ze sobą muzykę kubańską i jamajską. I zrobili nową wersję w towarzystwie znakomitych, współczesnych również kubańskich artystów oraz jamajskich artystów w stylu Sly and Robbie. Havana Meets Kingston, Chan Chan.
De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Cueto voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Cueto voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Cueto voy para Mayarí.
Kto pomyślałby, że w stylu reggae można zrobić również cover piosenki napisanej w 1898 roku. Richie Stephens to zdobywca nagród Grammy, znakomity jamajski wokalista, który połączył w pewnym momencie swoje siły z ekipą Adriatic Sound. Przyjechał do Włoch, by nagrać album z grupą The Ska Nation Band. Ta płyta opowiadała o Jamajce, była super albumem ska i zwróciła uwagę na kolaborację tych dwóch z pozoru innych światów. W efekcie Richie Stephens zaczął eksplorować lokalną neapolitańską kulturę i po wielu poradach ze strony fachowców w dziedzinie takiej muzyki postanowił w nowym stylu ska razem z tą włoską orkiestrą zarejestrować O Sole Mio. Wspaniały teledysk, wspaniała wersja. Jestem absolutnie za.
Che bella cosa Giornata e sole, n'aria serena dopo una tempesta, e l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa una giornata e sole, ma n'ato sole più bello in me, oh sole mio, sta in fronte a te.
Któż nie znałby Rehab, piosenki, która była jednym z największych przebojów Amy Winehouse i znalazła się na jej ostatniej płycie Back to Black, wydanej w 2006 roku. Rehab to autobiograficzna piosenka, w której artystka śpiewa o tym, że nie ma zamiaru wybierać się na jakikolwiek odwyk. Jak to się skończyło? Wiecie, ale piękną wersję tego utworu w stylu starej jamajskiej muzyki mento zarejestrowali The Jolly Boys. I ta wersja z nieżyjącym już również niestety Albertem Minotem również stała się wielkim przebojem.
They tried to make me go to rehab, but I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, you will know, no, no. I ain't got the time, and if mommy thinks I'm fine, they tried to make me go to rehab, but I won't go, go, go.
Przypominam, że jest to Wena Makena, gdzie dzisiaj zmierzam Was i siebie z najciekawszymi coverami popularnych piosenek w stylu reggae. Na mojej liście kolejny jest zapomniany już troszeczkę, a znakomity francuski zespół The Dynamics, którzy na swojej płycie skowerowali Whole Lotta Love, klasyczny numer grupy Led Zeppelin umieszczony na płycie Led Zeppelin II w 1969 roku. Posłuchajcie, jak piękne może być reggae'owe podejście do hard rockowej klasyki.
Est-ce que vous êtes là?
We're gonna mash it up, y'all.
You need cooling, baby, I'm not I'm gonna send ya back to school. Way down inside, oh man, you need it. I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love. Hey, want a whole lot of love. Want a whole lot of love. Want a whole lot of love.
Rozprawiając w tym temacie, nie można pominąć również bardzo istotnej roli nowojorskiej grupy Easy Star All Stars, która została właściwie założona po to, żeby grać tylko i wyłącznie covery. Covery całych albumów. Albumów, które stały się kanoniczne w historii muzyki rozrywkowej. Rozpoczęli od prawdopodobnie najpiękniejszej płyty, która zatytułowana była Dub Side of the Moon. Wydana w 2003 roku, oczywiście była pełnym coverem albumu Dark Side of the Moon Pink Floyd z 1973 roku. Ten zabieg powtarzali jeszcze na kolejnych albumach wielokrotnie, zapraszając do współpracy najlepszych jamajskich wokalistów, zapewniając znakomite dubowe brzmienie i przede wszystkim niesamowitą muzyczną wyobraźnię. Warto wspomnieć o ich coverze płyty Radiohead OK Computer, warto wspomnieć o ich Easy Stars Lonely Hearts Dub Band, czyli coverze Beatlesów, czy Thriller, czyli coverze pamiętnego albumu Michaela Jacksona. Trudno mi było się zdecydować, wybrałem Money grupy Pink Floyd z koncertu. Zobaczcie fragment.
Money, get away. Get a good job with more pay and you're okay. Money, it's a gas. Grab that cash with both hands and make a stash. Blue car carry all fools are daydream, think about me of a small dream.
Zawsze łapał mnie za serce numer klasyków muzyki elektronicznej Kraftwerk, The Model. Ta opowieść o modelce to chyba największy przebój tych niemieckich pionierów. Piękna melodia, cudowny tekst, wiele regowych interpretacji. Co ciekawe, to oryginalnie numer Das Model, bo tak zatytułowany był przez Kraftwerk, umieszczony był na stronie B singielka Computer Love. I dopiero wtedy, gdy zaczął być grany przez DJ-ów, wydano go ponownie, tym razem na stronie A. Wykonywali go nawet Rammstein, setki coverów. Ze świata reggae na pewno Prince Fatty, ale ja mam pamiętną wersję Overproof Sound System z Birmingham.
She's a model and she's looking good. She look good in the place where me live. She want come live in a me neighborhood. In the neighborhood, she a look fi get her love. A high fashion roller gal who always wants more. Looking for more and she not satisfied. She has men by the dozens, well, that's for sure. Oh, yeah. She's a model. Ghetto model, ghetto model, real ghetto model.
No i Frank Dele, jeden z trójki wokalistów niemieckiego tuzu reggae dancehall Seeed. U Franka Dele możecie posłuchać m.in. Roxanne Police, pieśń, którą zaśpiewał na płycie Police in Dub. Wtedy jeszcze pisany jako East, a nie jako Frank Dele. Do Weny Makena dzisiaj ja jednak wybrałem Power of Love, Siła Miłości. Mega globalny przebój zaśpiewany przez Jennifer Rush w 1984 roku. Znalazł się na pierwszej solowej płycie Franka Dele Before I Grow Old.
I'll protect you from the hooded claw. Keep the vampires from your door. When chips are down, I'll be around with my undying, death-defying love for you. The evil eye will trouble you. Let yourself be beautiful, sparkling love, flowers and pearls and pretty girls. Love is like an energy rushing and rushing inside of me. Oh, yeah. The power of love, a force from above, cleaning my soul.
Na sam koniec jedna polska propozycja, bo polska scena reggae również pełna jest ciekawych interpretacji wielkich światowych hitów w stylu jamajskim. Wybrałem Demono. Demono, którzy na swojej reggae'owej płycie kilka lat temu razem z Dawidem Portaszem z Jaffi, Sedativa czy Rasta Size podjęli się interpretacji Modlitwy Tadeusza Nalepy. Modlitwa według mnie to jeden z najpiękniejszych numerów w historii całej polskiej muzyki rozrywkowej. Jak to wyszło? Według mnie znakomicie, ale ocencie sami. A ja dziękuję Wam już za uwagę. Dzisiaj w Wenie Makena z tego pięknego miejsca. Mam nadzieję, że poszukacie trochę tych przebojów. Ja postaram się zrobić również na Spotify specjalną, dedykowaną temu tematowi playlistę. Miłego wieczoru. Do zobaczenia następnym razem. Maken.
Wysłuchaj mojej pieśni, Panie, do Ciebie wznoszę dzisiaj głos. Ty jesteś wszędzie, wszystkim jesteś Ty. Lecz kamieniem nie bądź mi.
Do ciebie pieśnią wołam, Panie, bo ponoć wszystko możesz dać. Więc błagam, daj mi szansę jeszcze raz. Daj mi ją ostatni raz. Wystarczy, abyś skinął ręką. Wystarczy jedna twoja myśl, a zacznę życie swoje jeszcze raz. Więc o boski, błagam gest.
Do ciebie pieśń tę wznoszę, Panie. Czy słyszysz mój błagalny głos? Raz jeszcze daj mi od początku iść. Daj mi życie jeszcze raz.